Pandemia pokazała jak w soczewce, że zdrowie psychiczne młodszej części społeczeństwa to kwestia niecierpiąca zwłoki. Samorząd Województwa Opolskiego, wychodząc naprzeciw potrzebom młodych ludzi, sfinansował studia podyplomowe dla psychologów. Dziś na Uniwersytecie W S B Merito zainaugurowano kierunek Psychologiczne wsparcie dzieci i młodzieży w kryzysie. Natalia Janus-Hempel.
Depresja dotyka już kilkuletnie dzieci, a wielu młodych ludzi zmaga się z problemami z agresją, lękami, traumami i wieloma innymi zaburzeniami. Nie brak zatem dzieci, jak i młodzieży w kryzysie psychicznym.
Nie dość, że jest to związane z ogólnie okresem rozwojowym, ale w ogóle kryzys jest trudną sytuacją, z którą często dzieci i młodzież nie mają zasobów, żeby sobie poradzić. Stąd też właśnie od tego jesteśmy my, czyli psycholodzy, którzy mają tą pomoc zapewnić.
Ale do tego jest potrzebne zarówno doświadczenie, jak i odpowiednie narzędzia. Te mają zapewnić zainaugurowane dziś studia podyplomowe pod nazwą Psychologiczne wsparcie dzieci i młodzieży w kryzysie.
Jestem psychologiem w szkole podstawowej oraz w przedszkolach i myślę, że potrzebuję takiego wsparcia, potrzebuję tej nowej <laughs> wiedzy. Na co dzień borykam się z różnymi sytuacjami w szkole, zarówno w stosunku do dzieci, do rodziców, jak i również nauczycieli.
Możliwość zdobywania wiedzy od praktyków to jedno, ale to również swoiste forum wymiany myśli i doświadczeń, dlatego to kierunek szyty na miarę.
Nie tylko wiedza, która musi być zawsze dopełniana, ale też narzędzia, z którymi już później praktycznie wyjdą do tej młodzieży, do dzieci, tak aby też umocnić tych młodych ludzi, bo to są psychologowie z najmłodszym stażem w swoich zawodach, żeby dać im wiarę w taką sprawczość i czynność.
Studia te są w całości finansowane przez samorząd województwa opolskiego. To pomysł, który jest efektem ponad dwuletnich przygotowań.
To długo, ale chcieliśmy bardzo odpowiedzialnie i bardzo mądrze reagować na potrzeby. Wiemy, że w kwestii zdrowia psychicznego potrzebne jest wielopoziomowe działanie, czyli zarówno profilaktyka, zarówno pomoc tym, którzy już e, muszą się leczyć, ale również taka bardzo wrażliwa obserwacja, wychwytywanie problemów, aby one nie y, urastały do większej skali.
To, że rzeczywiście było to ważne, to świadczy rekrutacja, że właściwie po ogłoszeniu naszej rekrutacji wiedzieliśmy, że mamy dwadzieścia cztery miejsca, zgłosiło się w ciągu dwóch dni czterdzieści osiem osób. Także no, widać, że potrzeba tego typu pomocy, kierunków istnieje.
A to wszystko po to, aby młodzi ludzie mieli w swoich szkołach na wyciągnięcie ręki osobę, która nie tylko ich wysłucha, ale i odpowiednio pomoże. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.